Dobra, kolejna próba. Uciekamy, uciekamy. Dobra, widzowie, jest już numer pięćset miliardowa i w końcu przyszedłem, a więc chyba już jest powoli końcówka, zobaczcie. Dobra, ładujemy. Szybciej! Szybciej! Mateusz, ciągnij za wajchę! O Jesus Christ!
What have you done? It'll make me part of him! You can't do this!
Koniec! O Jesus Christ! <laughs> Pokonałem cię i co jest? Co to jest? Co to jest? Koniec mamusi. Jakaś ręka ją zabrała. Okej. Ej, a co z Poppy? Ej, bo Poppy chyba zginęła. Ej, właśnie, bez kitu co z Poppy? Jeżeli Poppy zginęła, to klops. Może, ale ja nie znalazłem wszystkich kaset. Bo tam było jeszcze kilka kaset, których ja nie znalazłem. Czym to? Ej, bo Poppy nie żyje. Nie ma Poppy nigdzie. O, teraz jesteśmy tutaj, na tym rusztowaniu. Znaczy nie na rusztowaniu, tylko tutaj na tym jesteśmy. To jest otwarte. Jest, Boże! Żyjesz. Kodziks.
Did you kill her?
Notatka!
Good.
Ej, jo, zebrałem notatkę.
Now board the train.
Nie mogę pociągnąć.
We need to leave.
Kolejna! Ej, notatki też mu... No jeny!
No i co? I gówno. I nie można tego pociągnąć. Jezu, ja widziałem dziesięć miliardów kartek po drodze, a ja nie zebrałem ich. Jezu, a to były, a to są notatki. Ale ze mnie naprawdę, ze mnie jest taki, Boże, ach, dobra, szkoda gadać. Dobra, ale jesteśmy, pokonaliśmy, pokonaliśmy Mommy Long Legs. Wchodzimy tu. Okej. Pokonaliśmy Mommy Long Legs. A teraz jak to ogarnąć trzeba? Um. O, okej, dobra. Na początku ten Banzo, Huggy, coś tam mama. Na początku by, na początku Banzo, Huggy, coś tam mama. Dobra. Czerwony, żółty, czerwony, niebieski. Czer- czerwony, żółty, czerwony, niebieski. Okej, dwa. Dwa. Nie! Jezu! Oho! Zamykamy drzwi. A Poppy? Co z Poppy? Dobra, oj tam. Poppy nieważna! Jedziemy! Jedziemy! Koniec! Pl- Playker. Co to jest Playker w ogóle? Bo ja... Znaczy, koniec Game Station, bo Playker to tam, gdzie robiliśmy z tym. Tam robiliśmy z tym Bronem zagadkę. Jezus, koniec, mam nadzieję, że to już koniec. Bo mi się już więcej nie chce grać. Boże, w końcu.
I was so scared she'd put me back in that case.
O, okej.
But you saved me.
To... No.
You're perfect. Too perfect to lose.
I...
I'm sorry.
Co?
Can't let you leave. I've never met anyone like you.
Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long.
Sztyk, no!
I had so much time to think and reflect.
Sztyk, gdzie ty tymi głośnikami mówisz?
Out exactly what I
Nie! Ja wysiadam, ja idę prosto, nie ma szans.
set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable.
No, ty, zdradziła nas.
You will.
Ja mówiłem, że nie możemy jej ufać.
What is
Co się teraz zaś dzieje? Jezu, no ja mówiłem, żeby jej nie ufać, a oni teraz, a ona teraz zdradziła nas. Mieliśmy jechać prosto, mieliśmy wyjechać z tej fabryki, przyjechać na peron i podziwiać piękny świat, a ona zmieniła kośćdę. No i teraz musimy dalej tutaj być. Super! Dziękujemy, Poppy. Jezus Maria. Z jaką prędkością my jedziemy? Bo cię zaraz zabiję. Mogę zabić Poppy? W trzeciej części zabijam Poppy. Jeżeli jest, co się dzieje? Mam to ciągnąć! Co się dzieje? Co mam ciągnąć? Jezu! O Jesus! A! Wykoleimy się! O Jezus! O, moje uszy! Boże, ona zdradziła nas. Ja mówiłem, że to nie był dobry po... Jeszcze coś jest. Playker. Playker, czyli jednak coś... Czyli jednak coś będzie z Playker. Błagam, koniec. Jest! Koniec Poppy Playtime. Wy nawet... Jezu, w końcu po tylu latach i dniach można to skipnąć. Ej, nie da się skipnąć. Halo? Dobra, nie da się skipnąć, ale dobra. No, o wiele lepszy niż jedynka, o wiele dłuższe. Wy wiecie ile... Wy wiecie ile z tym ja się męczyłem, to było tak trudne. Czekajcie, wody się napiję.
No to sobie od razu ściszymy. Boże, Boże, Jezu, tak, to było takie, mm, takie ciężkie to była ta druga część, ale Boziu, ile się z tym namęczyłem. No ale dobra, widzowie, jakbym miał ocenić, no na pewno lepsze niż jedynka, o wiele dłuższe, więcej takich zagadek. Ale to plu-, ale to, że nas Poppy zdradziła, to to jest niewiarygodne, niewiarygodne. Ja tego się w ogóle nie spodziewałem. Znaczy, na początku tak, na początku mówiłem, że później, że na początku tam mówiłem, że może ona nas coś zdradzi później, ale mówiłem, że nie, skoro jest tam mam, mam, Mommy Long Legs, no to po co ona by miała zdradzić, no bo jak to Mommy Long Legs próbuje nas zabić, przecież ten, ten, ten prototyp tam. Ej, no i ten prototyp, no to czemu miałaby by Poppy nas, wiecie, tak, cia, czemu miałaby nas też próbować zabić? Ale mocna część, mocna, oceniam osiem, osiem i pół na dziesięć. Dwójkę oceniam osiem i pół na dziesięć. Pomyślałem sobie teraz, że tamta rączka, która zabierała Mommy Long Legs, to mogła być właśnie, e, ten, to mógł być prototyp. To mógł być prototyp. Ale to, że nas Poppy zdradziła. Sz ty zdrajczynio!